Projekt Drozdowo w grze, gra w Drozdowie. Jest to projekt w ramach konkursu Zapraszamy do gry lokalne projekty edukacji kulturowej realizowane przez Podlaski Instytut Kultury w Białymstoku w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Bardzo Młoda Kultura 2019-2021. Projekt polegał na stworzeniu gry planszowej edukacyjnej przez młodzież. Młodzież tworzyła tę grę od początku do końca. W ramach projektu przeprowadziliśmy spacery tematyczne. Jednym z nich był spacer przyrodniczy, który prowadziła pani Teresa Grużewska, przyrodnik. Drugim spacerem był spacer historyczny, który przybliżył nam historię naszego miejsca i ten spacer przeprowadził dla młodzieży pan Marcin Rydzewski, który jest historykiem i pracuje na co dzień w Muzeum Przyrody Dwór Lutosławskich w Drozdowie. Następny etap to było zajęcia plastyczne.
Pod kierunkiem pani plastyk Justyny Kryszpin-Żmudy. Pani Justynka jest bardzo dobrym fachowcem w swojej dziedzinie i tu podpowiedziała dzieciakom, jak możemy tą planszę stworzyć, co powinno na niej się znajdować. Tworzyliśmy także same karty do gry, też właśnie pod kierunkiem pani Justynki. Oczywiście najwięcej swojej pracy chyba w całą tą grę włożyła młodzież oraz pan Tomasz Hermanowski, bo nie ukrywam, że to on wymyślił całą scenerię tej gry, jak to ma wyglądać, jak to ma przebiegać, więc następnym etapem naszego projektu były warsztaty tworzenia gier planszowych. Właśnie dzisiaj na podsumowaniu tego projektu przeprowadzimy taki mini turniej dla 5 zespołów. Z każdego zespołu wyłonimy jednego zwycięzcę i wręczymy nagrody. I myślę, że to wszystko. Mam nadzieję, że projekt bardzo się podoba, bo jest projektem innowacyjnym. To jest coś nowego, coś, co powstało przez nas stworzone, głównie przez dzieci stworzone, ale o naszej miejscowości. Więc myślę, że będzie to gdzieś dalej rozpowszechnione, bo dodam tylko, że nasza gra będzie do pobrania z naszej strony Gminnego Ośrodka Kultury jako plik PDF. Będzie można sobie tą grę wydrukować w domu i będzie można po prostu w nią zagrać.
Nasze spacery dotyczyły przyrody. Tutejszy region rzeczywiście ze względu na bliskość rzeki, Drozdowo ma tę rzekę tuż, tuż u podnóża i ponieważ to jest naturalna rzeka, ma ona rzeczywiście rozmaitość siedlisk, w tym rozmaitość gatunków. I na co dzień nie doceniamy tego piękna, nie doceniamy tego bogactwa, więc wakacje sprzyjały temu, żeby wyjść na dłużej i spokojnie poobserwować, jakie to są fakty. Byliśmy w różnych lasach, od lasów grądowych poprzez typowe bagienne lasy z rzeżuchą gorzką. Byliśmy na łąkach, byliśmy w szuwarach, poznawaliśmy różne zwierzęta, w tym takie pospolite zwierzęta wodne. Niech to będzie zatoczek, taki mięczak, prawda? Czy ośliczka, która jest najpospolitszym skorupiakiem w Polsce. No na co dzień nie mają z tym do czynienia. Ze szkoły też nie jest łatwo wyjść na wycieczki. A tu wreszcie wakacje, był czas, żeby się wybrać na dłużej, żeby to wszystko zobaczyć, może nawet dotknąć, tak, żeby przyjrzeć się, jak funkcjonuje ropucha czy żaba.
Zdecydowanie to się nam udało.
Jeżeli chodzi o projekt i prace, które były związane z moją osobą, no to polegały one przede wszystkim na przedstawieniu dzieciom ciekawostek z tego, co pozostało po dawnych czasach. No, tutaj mamy sporo ciekawych budowli, ale żyło też wiele osób, które swoją pracą, swoją postawą zasługują i na szacunek, ale też i na pokazywanie młodzieży jako wspaniałych wzorców, które bardzo dużo dobrego zrobiły i jednocześnie mogą być też wskazówką dla młodzieży, jak one same mogą w swojej przyszłości też ciekawie życie swoje wypełnić, pracując. Dla mnie osobiście te spotkania z dziećmi i te wycieczki no, były bardzo też ciekawym przeżyciem, ponieważ te pytania, fascynacje, odkrywanie świata jest to bardzo no, taka cenna i oryginalna, można powiedzieć, sytuacja w życiu każdego człowieka, które też daje dużo do myślenia, skłania do refleksji, a z drugiej strony no, powoduje, że człowiek nabiera głębszego przekonania do no, dużej wartości pracy, którą wykonuje, a która jest z jednej strony też monotonna i wymaga od niego dużego wysiłku i poświęcenia.
Projekt nam się bardzo podobał. Chodziliśmy na różne zajęcia zapoznawcze o Drozdowie, o jego historii, o przyrodzie. No i mieliśmy zajęcia plastyczne, na których tworzyliśmy wszystkie elementy gry. Jest to gra o Drozdowie, w której chodzi o to, żeby odpowiadać na pytania i wprowadzać pionki na gry, na planszę, zależnie od tego, czy się odpowiedziało dobrze, czy źle.